Próbuję diety najsilniejszego człowieka na świecie przez jeden dzień. Śniadanie ponad stupięćdziesięciokilogramowego Smajewa to półtorej kilograma ziemniaków oraz mielona wołowina. Użyłem sosu sriracha mayo, polewając go na pieczone ziemniaki. W połowie tego posiłku poczułem przypływ energii, który ciężko było mi opanować. Kończąc ten posiłek miałem na liczniku dwa tysiące kalorii. Na drugie śniadanie musiałem przygotować kilogram sernika. Wersja z galaretką i owocami wchodziła wyjątkowo przyjemnie. Pierwsza część ciasta zniknęła bardzo szybko, druga z kolei wchodziła trochę wolniej. Biorąc ostatniego kęsa, drugi posiłek został zjedzony. Przygotowałem pierogi na dwa kolejne posiłki. Łącznie było ich siedemset gramów. Jedna porcja została zjedzona jeszcze przed treningiem. Trening składał się z ćwiczeń z własną masą ciała, co było nawet przyjemne. Druga część pierogów wchodziła już coraz ciężej, a to zaledwie połowa jedzenia, jakie miałem zjeść. Musiałem uzupełnić białko, więc zjadłem pięćset gramów serka wiejskiego z dodatkiem owoców w żelu. Jest to nowość z K F D i serio polecam Ci każdy ze smaków. Moim faworytem okazały się wiśnie w żelu. Po tym deserku zjadłem kanapki. Nie były to zwykłe kanapki, bo miały rozmiar X X L. Cztery sztuki były niezłym wyzwaniem, bo jedna taka kanapka to jak cztery zwykłe. Pozostały mi jeszcze dwa posiłki, więc zacząłem od serka wiejskiego. Kolejne pięćset gramów wchodziło już tragicznie, na szczęście tutaj był jeszcze dodatek owoców. Jak uda mi się zjeść ostatni posiłek, to zostawiasz obserwację. Założyłem piżamę, poczekałem do godziny pierwszej dwadzieścia pięć i zjadłem ostatni posiłek najsilniejszego człowieka. Obserwuj.